Misjonarz powinien odznaczać się trzema cechami: cierpliwością, cierpliwością i cierpliwością.
Jesteśmy świadkami dwóch wydarzeń. Pierwszym jest wjazd triumfalny Jezusa do Jerozolimy, uczniowie, którzy idą z Nim. I właśnie mnóstwo tych uczniów, tych, których nauczał w różnych miejscach i którzy też przyszli na święta Paschy do Jerozolimy, zaczęło wielbić radośnie Boga za wszystkie cuda, które widzieli. Co więcej, oni kładli na drodze gałęzie palmowe i w końcu swoje tuniki, swoje płaszcze. Ale czy to wystarczy? Jeden z ojców Kościoła powiedział: siebie samych ścielmy przed Chrystusem, a nie tuniki, martwe gałęzie i łodygi krzewów tracących zieleń. Obleczmy się natomiast w Jego łaskę, czyli w Niego samego. Pismo Święte bowiem mówi: wy wszyscy, którzy zostaliście ochrzczeni w Chrystusie, przyoblekliście się w Chrystusa. Kładźmy się pod Jego nogi jak rozścielone tuniki. To zapamiętajmy, bo On po takich kwiatach chce iść, a przecież idzie cały czas, idzie z nami, idzie dla nas i chce, byśmy byli przy Nim, z Nim się identyfikowali, w Jego się ubierali. I drugie wydarzenie, Jego męka i śmierć. Tam też są ludzie. I dla nas dzisiaj jest pytanie, do której grupy ludzi chcemy należeć? Czy do tych, którzy rozpoznawali w Nim dobrze czyniącego, czyniącego wręcz cuda dla ludzi biednych, pokrzywdzonych, chorych, kalek, który miał słowa życia, czy też dla tych, którzy wrzeszczą, krzyczą, szydzą i go odrzucają. Niech te dwa wydarzenia będą dla nas pytaniem, by znaleźć odpowiedź choćby teraz w czasie dni Wielkiego Tygodnia. Amen.